Sebastian Wiktorzak po zwycięstwie nad Kamilem Lamczykiem w pierwszej walce gali Babilon. Jak oceniasz ten swój dzisiejszy występ?
Dzisiejszy występ oceniam, no, cieszę się, że wygrałem, ale powiem, że trochę się zmęczyłem w ringu. Walka była ciężka, Kamil nie dał, nie odpuszczał w ogóle. No i myślę, że walka mogła się podobać.
Walka nie była zła. Mówisz, że Kamil nie odpuszczał. Jak tak gdzieś tam przed tym pojedynkiem myślałeś o rywalu, to spodziewałeś się, że tak właśnie będzie się w ringu zachowywał?
No wiedziałem, że nie będzie lekko, bo walczyłem z Kamilem już na Mistrzostwach Polski i wiedziałem, że rywal będzie wymagający.
Ale powiedz mi, jak wyglądały twoje przygotowania? Czy koronawirus w ogóle jakoś wpłynął na przygotowania do walki?
No koronawirus, przechodziłem kwarantannę, jak wróciłem z kwalifikacji olimpijskich. 2 tygodnie w domu, no to były jakieś tam pompki, przysiady, jakie domowe ćwiczenia. No a tak to gdzieś tam po cichu trenowałem, nie? Gdzieś tam biegałem sobie, jakąś siłę robiłem. No mówię, tak tylko, żeby być w ruchu.
Ty gdzieś tam w ubiegłym roku, bo ty cały czas reprezentujesz Skorpion Szczecin, prawda? Klub.
Kiedyś byłem w Olimpie Szczecin.
No właśnie. Wiem, że gdzieś tam pojawiły się w którymś momencie takie informacje, takie sugestie, że może warto cię wspomóc, może warto pomóc temu utalentowanemu zawodnikowi. To jak to się skończyło? Czy znalazł się ktoś, kto pozwoli ci teraz spokojniej przygotowywać się, myśleć o tym ewentualnie występie olimpijskim?
I właśnie z tego miejsca chciałbym powiedzieć, podziękować i wspomnieć o panu Adrianie Duda. Człowiek, który bardzo dużo mi pomagał bezinteresownie, dużo włożył we mnie, a niestety odszedł świętej pamięci. Także tą walkę dedykuję jemu. A co do tego pytania, to no wie pan, no ktoś się znajdzie, jak mówię, na przykład na taką galę jak mamy tutaj, to znajdą się tam jacyś prywatni, którzy coś tam za reklamę, a tak to mówię, jak dalej w poszukiwaniu, no.
Bo ty cały czas pracujesz, prawda? Normalnie poza boksem gdzieś musisz normalnie gdzieś tam znajdować te środki.
Pracuję tak weekendy, gdzieś tam dorywczo, po nocach sobie pracuję. No i tak to wygląda, nie?
Wspomnijmy o tych kwalifikacjach olimpijskich jeszcze chwileczkę. Powiedz, jak w ogóle teraz ta cała sytuacja, jak ty oceniasz, bo igrzyska przesunięte i zamieszanie ogromne, to jakoś pewnie wpłynęło też na myślenie o tym, co dalej.
No troszkę wpłynęło, no niestety ja już odpadłem z kwalifikacji i tak coraz mniej o tym myślę. Wiadomo, jest jeszcze druga kwalifikacja, o którą pewnie będę rywalizował. Mam.
No więc właśnie.
No i tak jak mówię, no na razie ten wirus, to wszystko, czekamy aż w końcu się ruszy coś.
To tak już na koniec, co teraz ewentualnie? Czekasz, jak się ruszy coś ewentualnie tutaj z koronawirusem, z tymi kwalifikacjami, a jakieś plany najbliższe?
Najbliższe plany to odpoczynek i zregenerować się po ciężkim roku, bo naprawdę stoczyłem dużo walk w tym roku i straciłem trochę zdrowia, trzeba się zregenerować.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.